My gotowi.
To proszę bardzo.
Nie chodzi o to, aby dawać tu mieszkanie jakiemuś obcemu, ale by ewentualnie, po koniecznym namyśle, wpuścić tu kogoś bliskiego.
A kogo pani pastorowa ma na myśli?
Myślę, że z całym spokojem można by było dać w tym domu mieszkanie jakiemuś emerytowanemu pastorowi.
Ale...
Jeszcze jednemu emerytowanemu pastorowi.
Tak jest. Jeszcze jednemu emerytowanemu pastorowi.
Nie jednemu, ale dwóm, trzem, czterem emerytowanym pastorom mogę dać tu mieszkanie. Nastałby prawdziwy czas radości. Czas radości, wesołości nastał światu temu.
Na kolędowanie jeszcze za wcześnie.
No wiem, ale taka kontenta jestem. Boże, jakie by to było piękne. Cały dom pełen emerytowanych pastorów.
Chciałbym jednakowoż nadmienić.
Miałbyś z kim wymieniać uwagi przy pisaniu kazań.
Przepraszam, a których konkretnie emerytowanych pastorów miałaby pani pastorowa na myśli?
Na przykład ksiądz pastor Potrawkę przechodzi po nowym roku na emeryturę i z pewnością byłby wielce rad.
Potrawkę? Przecież on jest po trzecim zawale. Lada dzień wyzionie ducha.
Tak, tak, lekarze nie dają mu więcej niż miesiąc. Będzie pogrzeb.
Również ksiądz pastor Konderla przechodzi na emeryturę.
Oglądaliśmy z małżonką rentgenowskie zdjęcia księdza Konderli. On ma raka wielkości piłki futbolowej.
Złośliwego, z przerzutami.
A ksiądz Śniegoń?
Śniegoniowi tak. Księdzu pastorowi Śniegoniowi można wynająć pokój.
No ale chociaż przez grzeczność poczekajmy, aż zemrze pastorowa Śniegoniowa.
Długo to nie potrwa. Ona ma zaawansowaną cukrzycę i w ogóle nie przestrzega diety.
Och, jak się cieszę, żeśmy wreszcie coś ustalili. Wynajmiemy pokój pastorowi Śniegoniowi. Jak tylko owdowieje. Paweł, nie garb się. Człowiek ma siedzieć prosto. Człowiek ma być na obraz i podobieństwo Pana.
No, nie stawiaj przed nim tak nieosiągalnych wzorców. Wystarczy, żeby był na mój obraz i podobieństwo. Czujesz, jak pracuje ta pompa?
Czuję, Dudusiu.
Jestem w olimpijskiej formie.
Dobry piechur w ciągu godziny powinien przejść 5 kilometrów. Stół, za którym siedzimy, ma 5 metrów długości i 1,5 metra szerokości. Jego obwód zatem wynosi 13 metrów. Ja jednak będę chodził po znacznie większym promieniu. Mogę zatem założyć, iż jedno okrążenie wokół stołu wynosi 15 metrów. Aby zatem, krążąc wokół stołu, przejść 5 kilometrów w ciągu godziny, rzecz jasna, należy wykonać 333,33 okrążenia. A ja potrafię wykonać 333,33 setne okrążenia w ciągu pół godziny.
Dziękuję bardzo.